Czyli jak w Tykocinie <clears throat> gazety czytano. Gazety się spóźniają.
O, cóż to? Już po porannej modlitwie, a jeszcze nie ma gazet.
Nasz roznosiciel gazet znowu się spóźnia.
Pewnie się zaczytał i o całym świecie zapomniał.
A może nie ma gazet? A może jaki kataklizm na świecie?
To tym bardziej w gazetach by o tym napisano.
Ja tam myślę, że roznosiciel się zaczytał i wszystko wyczytał. On zawsze tak robi. O, patrzcie.
O, Reb Szmelke, masz poranne gazety?
A jakże? Jak codziennie. Ludzie, ludzie, poranne gazety, najświeższe wiadomości. Kupujcie, kupujcie gazety z Warszawy, z całego świata. Szanowny pan sobie życzy? Das Jüdische, das Leben, das o, Unser Express, a może, co jeszcze? A może pan sobie życzy? Unser Express, proszę, proszę. 30 groszy się należy. O. A pan, szanowny pan, sobie życzy? Das Jüdische, o, das Jüdische, dobrze, szanowny pan, dziękuję, szanowny. 20 groszy się należy, halo. A szanowny pan sobie życzy gazetkę? Ein momento. Unser Express, proszę. Wszystko napisane w gazecie. Proszę czytać, szanowny pan. 15 groszy się należy.
10. No i co?
Reb Szmelke. Co to jest?
A szanowny pan sobie życzy?
A życie, życie. Tylko tutaj nic nie ma.
O! A niby co miało tam być?
No jak to co? A nowy odcinek powieści W sieci grzechu. Moja żona tylko to czyta. Co ja jej powiem?
To w sieci grzechu. Powiesz jej pan, że autor nie zdążył jeszcze napisać. <laughs>
No nie, no jak nie zdążył napisać? Popatrz, Szmelkę, tu są białe karty, tu nic nie ma.
U mnie też nie ma. Nie ma rubryki, co słychać w Warszawie.
O, a tutaj zawsze było co na saskim pałacu.
O, a jeszcze.
A nic nie ma.
O.
Same białe plamy. Wszędzie białe, puste kartki.
Wszędzie białe, puste karty.
Białe puste kartki.
Jak to nic nie ma? Przecież jak nic nie słychać w Warszawie, to pewnie i nic nie napisali. Puste kartki? A jakże? Przepraszam bardzo, szanowni panowie. Ja tak się nie bawię w to. Po prostu tak drukują w tej drukarni.
Reb Szmelke, dlaczego kłamiesz? Przeczytałeś najlepsze wiadomości, a dla nas sprzedajesz puste białe kartki.
Co? Puste kartki? Oj, szanowny panie. Ja przepraszam bardzo. Ja cudzych gazet nie czytam. Gdzieżbym śmiał? Panowie.
Nie żartuj. Sam widziałem, jak tam za rogiem przy bożnicy wszystko wyczytywałeś.
Ale skąd? To nie... Ja nic nie... To nie ja.
O, właśnie idzie moja żona. Czytelniczka powieści W sieci grzechu. Z nią nie ma żartu.
Wężu, masz moją gazetę? Pani Dworek, pani szanowna, ja nic nie rozumiem. Czego oni chcą ode mnie? No. Pokaż mi ją. Gdzie to? Oż ty hultajnie! Gdzie moja powieść? To ja od rana do wieczora szukałam, czekałam na ciebie, od okna do okna chodziłam i czekałam na moją powieść. Co to jest?
Co to zrobiłeś?
To nie ja, to Reb Szmelka.
Reb Szmelka? Ludź się, przecież tu nic nie ma.
Panie Dworkę, litości. Ja tylko zaglądałem tam, ja nic nie wyczytałem, nic, ja tylko tam zaglądałem, przeglądałem strony, chciałem zobaczyć, co pisze na pierwszej stronie tylko i tylko raz zerknąłem. Ja przepraszam bardzo, to nie moja wina.
No, no, ty hultaju, ja ci dam, ja ci dam! Gdzie moja powieść?
Nieszczęście! Nieszczęście! Bohater! Synku, chodź tutaj! Chodź tutaj, synku!
Mamę, uspokój się.
Zobacz, co mam na nosie! Zobacz!
Uspokój się, mamę.
Ale zobacz, zobacz, co mi na nosie wyrosło! Zobacz!
Mama, czyś ty zmysły postradała?
Zobacz, co mi na nosie wyrosło!
Nic nie widzę. Na psa urok, uchowaj Boże, nic tu nie ma.
Jak ty się nie wstydzisz tak do matki mówić? Jak to nic nie ma? A to?
Co?
To!
No co to?
Czy to normalne, żeby na nosie wyrosła wątroba?
Wątroba? Co ty wygadujesz? Jaka wątroba? Na jakim nosie? Tutaj nic nie ma. Mamę!
Tu jest, zobacz, tu jest na nosie wątroba. Wątroba mi wyrosła na nosie.
Mamę, co ty mówisz?
Rywka, Rywka, czego ty tak krzyczysz na cały Tykocin?
Ty też jesteś w zmowie, ty też nic nie widzisz.
Boże, ja mam tego dość. Idę do Jeździny.
No to...
Tam przynajmniej kobiet nie ma.
Nikt mi nie wierzy. Ty, Golde, też nie. Nie wierzysz mi.
Ale w co mam uwierzyć?
To nie widzisz? Zobacz mój nos. Widzisz, mój nos rośnie mi na nosie.
Ale to Rywka, ty w Tykocinie masz najładniejszy nosek. Wszystkie dziewczyny ci zazdroszczą. Przestań, naprawdę.
Wszystkie zazdrościły.
Wszystkie.
O, wątroba! I płuca mi rośnie na nosie. Jaka ja nieszczęśliwa.
Co za nieszczęście! Rybko, ty jesteś chora! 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 Umieram! Chora! Mój nos, wątroba i płuco mi rośnie.
I tak to trwało, i tak ona rozpaczała, a któregoś dnia poszła na targ, no mimo tej choroby, i spotkała Reb Hackiela Małkesa, choroszuchę.
Jak się pani miewa?
O, Reb Hackielu, umieram. Wątroba i płuco rośnie mi na nosie. To jest straszne. Dłużej tego nie wytrzymam.
Rzeczywiście. Płuco i wątroba. Bardzo pani współczuję. To straszne.
Reb Hackiel, jest pan jedynym człowiekiem w Tykocinie, który mi uwierzy. Czy na to jest jakieś lekarstwo na tą moją straszną chorobę?
Dlaczego by pani nie wierzył? Ja też kiedyś na to chorowałem i miałem na nosie płuco i wątrobę. Jeszcze większą niż pani. Ale znalazłem doktora w wielkim mieście i on mi przepisał lekarstwo. Wątroba i płuco zniknęło.
Reb Hackiel, Reb Hackiel, a może ma pan taką drobinę tego lekarstwa na tą moją straszną chorobę?
Tak jakby jego nie było. No nie wiem, ale zaraz pójdę do domu, to sprawdzę.
I nazajutrz Reb Hackiel Sara Małkes przyniósł jej małą buteleczkę z naklejoną etykietką apteki. A w buteleczce było, nie uwierzycie, ni mniej, ni więcej, tylko woda z Narwi, zmieszana z odrobiną czerwonego barszczu. Oczywiście kobieta niczego się nie domyślała. Była przekonana, że otrzymała prawdziwe lekarstwo na swoje urojone dolegliwości.
Mam. Ale niech pani uważa. To jest bardzo drogie lekarstwo. Może pani zażywać jedną łyżeczkę herbacianą na dzień.
Och, Reb Hackiel,
I gdy pod koniec tygodnia przyszedł Reb Chackiel zobaczyć, jak się czuje jego podopieczna, no i co się okazało?
Reb Chackiel, zobacz, już jak mu wygląda nos, zmniejszył się.
Niestety, płuco i wątroba nadal tam są. Ale jakby troszeczkę mniejsze.
Ja tak myślę, że się zmniejszył i ciężar jego jest mniejszy.
I tak za każdym razem, gdy Chackiel Sara Malkes przychodził do niej, oboje zgodnie zauważali postępy w leczeniu. Wątroba i płuco na nosie stopniowo zmniejszały się, aż któregoś dnia znikły zupełnie. I na razie to on siedzi i przychodzi jego żona, Rebecyn, która liczy, ile jej na zakupy jeszcze wystarczy na szabat. Oczywiście wszystko to jest prawdziwe i prawdziwe słowa tego rabina i tej żony. Zapisane jako anegdota o rabinie tylko.
Drogi mężu, a jaki to jest jutro dzień?
No jak można nie wiedzieć? Wtorek.
<clears throat> A po wtorku?
Środa.
A po środzie?
A co ma być? Czwartek. Ale czego ty się na mnie uwzięłaś?
A potem piątek i będzie Erew Szabat. I muszę zrobić czulent, kupić wino, kupić chałkę, kupić świecę. Muszę zrobić. Ale za co? Ty szabat nie będzie nic. Nie będzie nic. Nic nie będzie na szabat. Nic nie będzie na szabat.
Ponieważ przebieram w pieniądzach.
Tak? Przebierasz w pieniądzach? Jak przebierasz w pieniądzach, to powinieneś być bogaty. A ty co? Nic.
Nic nie rozumiesz. Ja przebieram w pieniądzach tak jak ty w grochu. Ale nie wszystkie pieniądze są dobre i koszerne. Dlatego nic nie mam.
Ale ty jesteś taki mądry, taki uczony, taki gaon. Odpowiedz mi na te pytanie. Dlaczego my jesteśmy tacy ubodzy? No, dlaczego jesteśmy tacy ubodzy? Przebierasz, przebierasz i nic z tego nie ma.
Spadło, spadło i popłynęło. Spadło i popłynęło.
Popłynęło i wypłynęło na drugim brzegu.
Ale to przecież moje, paniusiu, to moje.
Kobiety, uspokójcie się!
Wypłynęło na drugim brzegu, to znaczy, że moje.
Ależ to pani kłamie, to moje.
Poszła.
Panie rabinie, ta złodziejka ukradła moje prześcieradło, kiedy ja prałam.
Uspokójcie się! Co tu robi te mokre prześcieradło?
Moje. Jak wypłynęło na drugim brzegu, to znaczy, że moje. Sama jego wyciągnęłam z Narwi.
Ależ ja prałam, prałam w rzece i rzeka porwała.
To trzeba było łapać. Jak wypłynęło na drugim brzegu, to jest łapać.
Łapać. Jak popłynęło, to jak rzeka porwała.
Nic nie rozumiem!
Moje! Wyrzuciła.
Nic nie rozumiem, co wypłynęło, co wyrzuciło.
Panie rabinie, ta złodziejka porwała, zabrała moje prześcieradło, prałam nad rzeką prześcieradło i powłoczki na poduszkę i na pierzynę, a ona zabrała.
Ale ja też prałam i moje wyrzuciło.
Nie, kłamiesz! To moje!
No mokre prześcieradło. No trudno rozstrzygnąć, czyje to.
Moje.
Moje! Panie rabinie, niech pan woła tutaj uczonych, niech oni, my będziemy przysięgać.
Będziemy przysięgać. Idziemy do bożnicy, wołać zwolenników i będziemy przysięgać.
Będziemy przysięgać. Będziemy przysięgać. Tak, będziemy przysięgać.
Do bożnicy.
Jak wam nie wstyd przysięgać w bożnicy, Pana Boga gniewać? To prześcieradło zostaje u mnie. Trzeba go wysuszyć. Przyjdziecie jutro i wtedy zadecydujemy, czyje to prześcieradło.
Żono moja,
Co, przebrałeś już pieniążki? Zostało coś?
weź moje prześcieradło, namocz w cebrzyku, następnie wysusz, to też wysusz, a jutro rozstrzygniemy.
Coś, nic z tego nie rozumiem. Dobrze, niech będzie, jak chcesz.
Kiedy kobiety przyszły nazajutrz, rabin Łypełe pokazał im swoje prześcieradło, wysuszone, ale swoje własne.
Niech pani Złata podejdzie tu i zobaczy, że to jest jej prześcieradło.
Ale ja nie muszę podchodzić, ja z daleka widzę, że to jest moje, moje, moje.
A teraz pani Zelda.
Panie rabinie, ja nie poznaję. To nie moje. Ja bardzo przepraszam. To nie jest moje.
Żono moja, przynieś drugie prześcieradło. A teraz niech pani zobaczy i powie, co pani na to?
Panie rabinie, poznaję. To jest moje prześcieradło. Naprawdę. Ale co ono tu robi?
A teraz będzie się pani sądziła ze mną, bo to jest moje prześcieradło.
Nie.
No.
I tak się zakończył ten sąd. Po czym ta druga powiedziała, że to nie jest jej. No i rabin wtedy powiedział, że do tej pani pierwszej, w takim razie pani musi iść ze mną do sądu, bo to prześcieradło jest moje, które ona rozpoznała jako swoje. I teraz jest ostatni obrazek, to jest obiad rabina Anolika. Ostatni jest, był taki rabin Anolik, tak go w skrócie nazywano, w Tykocinie, który był bardzo pobożny i bardzo Pracowity i siedział całymi dniami w Beit Midraszu i studiował księgi święte, a jego żona zajmowała się gospodarstwem. I pewnego razu rabin poszedł do Beit Midraszu, a żona zajmowała się w tym czasie praniem. Ugotowała kaszę mężowi na obiad i jednocześnie ugotowała w drugim garnku krochmal, no kisiel, no krochmal. I ten krochmal no i postawiła wszystko na kuchni, była bardzo zajęta, kiedyś pranie to nie jak dzisiaj, że się wstawi do lodówki wszystko sam do lodówki, wstawi się, włoży się do pralki i wszystko się bierze, tylko trzeba było ciężkiej pracy, żeby doprowadzić do porządku bieliznę i wszystkie potrzebne tkaniny domowe. Więc prała, a mężowi w tym czasie przygotowała kaszę do jedzenia.
Hano hejno, żono moja, czy obiad już gotowy? Zaraz muszę wracać do Beit Midraszu.
Masz los. Zebrało mu się na czas. A tu krochmalenie. Zaraz, zaraz, drogi mężu, zaraz. Albo weź sobie sam na płycie. Kasza gorąca. Dla ciebie to obiad.
Dobrze, dobrze.
Smakuje ci?
Smakuje, smakuje. Ty zawsze dobrze gotujesz, Hano hejno. Dziękuję, drogo żono. Wracam do Beit Midraszu.
Ach, masz los.
Nie czekaj na mnie z kolacją.
Nie ma. Ach, coś mi tak w głowie zawraca i ciągle coś tutaj. Tyle roboty, tyle roboty. Ojej, co to Moje pranie! Moje całe pranie! Co to jest? Ojejku! Co to jest? Kasza? Kasza? Mężu drogi, a coś ty zjadł? Krochmalu się nawtykał. Ojej, a jak mu co zaszkodzi? Nie, nie zaszkodzi, bo przecież w Tykocinie wszyscy wiedzą, że najsmaczniejszy krochmal jest u pani rabinowej.
Tak oto właśnie dopalają się chanukowe świece, ale jeszcze mamy przed sobą podwieczorek i zapraszam tutaj nasz Tykociński Teatr Amatorski. Prosimy bardzo. Prosimy. Tykocińskich Żydów wcielali się kolejno Alicja Bogusz, Jerzy Sztaluk, Maria Pogorzelska, Jadwiga Berlińska, Tadeusz Wądołowski, nasza młoda latorośl Dominik Rudawski, który jest synem sławnego Adama Rudawskiego. I Marek Malinowski. I teraz już jest po obiedzie rabina Anolika, to zapraszamy, to teraz oddaję już pałeczkę pani kierownik muzeum, pani Renacie Makarskiej, której bardzo dziękuję za zaproszenie nas i za możliwość właśnie wystąpienia Po wielu latach w tej pięknej scenerii tykocińskiej synagogi na Chanuce, która jest bardzo pięknym świętem i jest takim świętem bardzo radosnym i takim, no, szczególnie tutaj w warunkach naszych polskich, zbliżonym w takim, nie tyle w treści, co w charakterze, w obchodach, w klimacie do Bożego Narodzenia, które przecież niedługo już będziemy obchodzić.
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy bardzo. Ale jeszcze chciałabym poprosić tutaj nasze wspaniałe panie do poczęstunku. I oczywiście pani Ewo, pieśni, nauka pieśni chanukowych. A chciałam jeszcze podziękować bardzo pani Lucji. Dziękujemy bardzo. I pani Eli.
Dziękuję bardzo. Ja się nie spodziewałam, przestańcie.
A teraz nasze moje młodsze koleżanki z Muzeum w Tykocinie wybrały.